Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Dzisiaj omówimy Bitcoina, krypto newsy oraz altcoiny. Oczywiście pamiętajcie, to nie są porady inwestycyjne, a na samym początku bardzo ważna informacja, mianowicie według źródeł Wall Street Journal funkcjonariusze SEC-u wystosowali pismo do Paxosa. W zawiadomieniu zarzuca się, że Binance USD jest niezarejestrowanym papierem wartościowym. BUSD to jest stablecoin Binance'u, który w 2019 roku ogłosił partnerstwo z Paxosem właśnie w celu jego emisji. Tu jest market cap Binance USD. Ja uważnie śledzę market capy wszystkich tych stablecoinów USDC oraz USDT. Jeżeli którekolwiek z nich spadną poniżej określonych pułapów, które wcześniej sobie wyznaczyłem, wtedy będę Was na tych materiałach alarmować. Ja przypomnę również, że niektórzy emitenci stablecoinów, tacy jak na przykład Tether, już oficjalnie praktycznie prowadzą lukratywny całkiem biznes, inwestując depozyty użytkowników w gotówkę i aktywa równorzędne, takie jak krótkoterminowe, na przykład amerykańskie obligacje skarbowe. I przewodniczący SEC-u właśnie Gary Gensler powiedział, że stablecoiny mogą przypominać depozyty bankowe lub fundusze inwestycyjne rynku pieniężnego i dlatego powinny zostać uregulowane. Natomiast Kraken również ma niełatwo, z tego względu, że SEC bierze się również za staking, a w zeszłym tygodniu właśnie platforma Kraken, czyli giełda kryptowalutowa, amerykańska giełda, zgodziła się zaprzestać oferowania usług stakingu kryptowalut właśnie w USA i zapłacą 30 milionów dolarów kar na rzecz amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych. Staking, ja przypomnę, umożliwia inwestorom uzyskanie zysku poprzez tymczasowe przekazanie danych tokenów kryptograficznych pewnemu pośrednikowi lub sieci kryptowalut. No właśnie. No i są stakingi, które są scentralizowane, takie jak właśnie Kraken, stakingi giełd kryptograficznych, ale są stakingi również zdecentralizowane i te w ciągu ostatnich dni bardzo mocno urosły. Tokeny właśnie z sektora DeFi rosły po tym, jak w Kraken uderzył SEC ze swoją karą. I tutaj urósł przede wszystkim Lido DAO aż o 23% w bardzo krótkim czasie oraz token Rocket Pool o 47% w ciągu zaledwie jednego dnia wzrosty. Ogromne wzrosty te tokeny DeFi zaliczyły i właśnie na tych filmach ja staram się przewidywać potencjalnie tego typu wzrosty lub spadki w zależności od wydarzeń fundamentalnych, które mogą na rynek wpłynąć. No i mamy kolejne wydarzenie, ważną informację dla Bitcoina również i Brazylii, ponieważ Bank Brazylii pozwala teraz obywatelom płacić podatki za pomocą kryptowalut. Bank of Brazil, znany również jako Banco de Brasil, ogłosił, że obywatele mogą teraz płacić podatki za pomocą kryptowalut zgodnie z postem na ich oficjalnej stronie internetowej. Najstarszy bank Brazylii stwierdził, że ten rozwój finansowy jest możliwy dzięki partnerstwu z firmą BitFi i dzięki tej współpracy właśnie Brazylijczycy posiadający kryptowaluty na BitFi mogą płacić podatki, zobowiązania rządowe przy użyciu swoich kryptoaktywów. Dobra informacja, długoterminowo i generalnie dobry trend. A ciekawostka dla Was jest taka, że Elon Musk znowu zatweetował o Dogecoinie, odpowiadając na inny tweet. Elon Musk is sitting next to Fox News owner Rupert Murdoch at the Super Bowl, czyli Elon Musk siedzi zaraz obok właściciela Fox News, Ruperta Murdocha, na Super Bowl i jest pytanie, what are we talking about, o czym oni rozmawiają? Wrong answers only. No i Elon Musk odpowiada, Dogecoin, o Dogecoinie. Zwróćcie uwagę, to jest interwał 15-sekundowy tym razem. Zwróćcie uwagę, 15 sekund cena rośnie, 30 sekund cena rośnie, 45 minuta, to już jest minuta. Zwróćcie uwagę, jakie wzrosty po minucie. W ciągu zaledwie 8 minut cena Dogecoina wzrosła o ponad 5,5% do Bitcoina. Ogromne, ogromne wzrosty w bardzo krótkim czasie. 8 minut to są bardzo duże wzrosty, 5,5% zaledwie po tym tweetie. Dlatego właśnie algorytmy MaxData.app będą już niebawem śledzić Twitter, po to, żebyście mieli na bieżąco powiadomienia w przypadku jak na przykład Elon zatweetuje o Dogecoinie albo jakieś projekty zatweetują o tym, że mają jakieś partnerstwa albo ataki, po to, żebyśmy mogli przewidywać wzrosty i spadki danych altcoinów i kryptowalut. Bardzo skutecznie to już niebawem będzie dostępne na nowej wersji MaxData.app. A zwróćcie uwagę, ostatnio też mieliśmy spadki Bitcoina z poziomu 23 200 do poziomu 21 800 na chwilę obecną. No i to jest 6 ponad procent spadku. A po czym te spadki były? Po wzroście wyprzedaży ze strony długoterminowych holderów, o czym mówiłem Wam na ostatnim nagraniu. Posłuchajcie. Tutaj Julian Crypto. Dzisiaj omówimy Bitcoina. Dużo ważnych informacji będzie, ponieważ wskaźnik LTHSOPR wybił nam wyższy poziom, po którym historycznie następowały spadki, ale zaraz będziemy to analizować. Od 2 miesięcy są praktycznie cały czas wzrosty. I Bitcoin jest w związku z tym stosunkowo wysoko. Jeżeli teraz długoterminowi holderzy sprzedają, to możemy sobie tylko zadać pytanie, czy gramy razem z nimi, czy gramy przeciwko nim? Czy trzymamy Bitcoina, grając przeciwko nim? Czy kupujemy Bitcoina, grając przeciwko nim? Czy sprzedajemy Bitcoina tak jak oni, gdy oni tutaj sprzedają?
Grając razem z nimi. To nie jest duża, kolosalna wyprzedaż, tak jak niektóre wcześniejsze, jednakże może nieco wpłynąć na cenę bitcoina w przeciągu najbliższych dni, a w szczególności jeżeli w międzyczasie Ok, a w szczególności jeżeli w międzyczasie wzrośnie rezerwa bitcoinów na giełdach i ta rezerwa bitcoinów na giełdach również wzrosła, co zaraz Wam pokażę, natomiast w międzyczasie również mieliśmy 12 lutego Inside Info na temat listingu danej kryptowaluty. Nie będę teraz Wam mówić, to jest jaka kryptowaluta, ponieważ jeszcze oficjalnej informacji w mediach nie było, natomiast już od samego Inside Info cena tego tokena wzrosła o ponad 7% w zaledwie 2 godziny. No i dobra informacja jest taka, że ta cena zdążyła już odreagować, więc potencjalnie jeżeli pojawiłaby się oficjalna informacja o listingu tego altcoina na tej giełdzie, na której ma być listowany, no to ta cena być może będzie jeszcze szybować do góry. Oczywiście to nie są porady inwestycyjne, pamiętajcie, a te informacje o Inside Info, o listingach i właśnie o listingach kryptowalut są wrzucane na tier 3 MaxData.app. No jeżeli będziecie na MaxData.app wbijać i będziecie to obserwować, to weźcie również pod uwagę, że tutaj po lewej są quizy. Jest konkurs, uwaga, uwaga, konkurs dla ludzi, którzy będą rozwiązywać quizy w tym tygodniu. Jeżeli będziecie rozwiązywać quizy w tym tygodniu i jeżeli rozwiążecie quiz na przynajmniej 40% bonusu, jeżeli uzyskacie przynajmniej 40% bonusu, to oraz ten bonus odbierzecie, czyli wykupicie dowolny dostęp do MaxData.app, to będziecie mogli otrzymać również dodatkowo Cool Wallet. To jest właśnie taki wallet hardware'owy, który ja dostałem kilka takich walletów od firmy CoolWallet i tym razem do wygrania jest CoolWallet Pro. Pozostałe Cool Wallety S już są rozdane, już są wysyłki porobione, natomiast w tym momencie CoolWallet Pro do odebrania dla jednej osoby w tym tygodniu, która odpowie na przynajmniej większość prawidłowych pytań w konkursie, w quizie na MaxData.app, uzyska przynajmniej 40% prawidłowych, 40% punktów, 40% bonusu i uzyska przynajmniej jakikolwiek bonus, to znaczy uzyska dostęp do MaxData.app. Dodatkowo ta osoba będzie mogła otrzymać CoolWallet Pro, które zostanie wysłane paczkomatem już niebawem. No i na ten moment to by było na tyle. Mam nadzieję, że te materiały są dla Was pomocne, a jeżeli na samym końcu miałem powiedzieć Wam o rezerwach Bitcoina, no to wróćmy do rezerw Bitcoina, ponieważ rezerwy Bitcoina po wyprzedaży długoterminowych holderów nieznacznie rzeczywiście tutaj jeszcze dodatkowo wzrosły, co jeszcze tę cenę, zwróćcie uwagę, bardziej zbiło w dół.
Sama wyprzedaż długoterminowych holderów już była impaktem do spadków, natomiast później jeszcze taki przelew jednorazowy w zasadzie tutaj ze strony jakiegoś dużego portfela był, co spowodowało te spadki jeszcze większe, jeszcze bardziej pogłębiło. W związku z tym teraz, jeżeli będziemy czekać i analizować to, co się będzie działo na rynku, to będziemy obserwować dalej rezerwy bitcoinów, długoterminowych holderów na maxdata.app, wskaźnik CBR, wskaźnik Funding Rates na maxdata.app. Te wskaźniki właśnie będziemy tutaj najbardziej analizować. Ok, na ten moment to by było na tyle. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.